Cześć, to kolejny materiał, w którym bierzemy na warsztat egzekucje komornicze, patrząc z perspektywy tytułów wykonawczych. Ostatnio omawiałem dość specyficzny przykład nakazu zapłaty w postępowaniu upominawczym z e-sądu. Dzisiaj chciałem skupić się na nakazie zapłaty w postępowaniu upominawczym, który wydał sąd rejonowy bądź sąd okręgowy. Jeżeli jesteś zainteresowany tematem, jak poradzić sobie z egzekucją właśnie z nakazu zapłaty wydanego przez sąd rejonowy bądź sąd okręgowy, zachęcam Cię do oglądania. Dostałeś pismo od komornika wszczynające egzekucję właśnie na podstawie nakazu zapłaty sądu rejonowego bądź okręgowego. Idziesz do prawnika, który ma Ci z tym pomóc. I w większości przypadków ktoś powie, był dług, nie był spłacony, mamy nakaz zapłaty, mamy klauzulę wykonalności, komornik działa zgodnie z prawem, nic się nie da zrobić. Antywindykacja pokazuje nam zupełnie coś innego. Mamy setki spraw, w których byliśmy w stanie przewracać terminy, w którym byliśmy w stanie podważać klauzulę wykonalności, czy em, szukać błędów działania komornika czy sądu. W związku z tym, z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że się da. Da się podważyć taką klauzulę wykonalności i można umorzyć egzekucję, która jest prowadzona na podstawie nakazu zapłaty, który jest prawomocny. Jakie działania trzeba podjąć, żeby doprowadzić właśnie do umorzenia takiej egzekucji? Po pierwsze, musisz zebrać dokumenty. Od kogo? Po pierwsze od komornika. Komornik, od którego dostałeś pismo, albo dowiedziałeś się o egzekucji, bo nie zawsze jest tak, że to pismo dostaniesz, bo komornik może mieć choćby źle wskazany adres przez wierzyciela. Więc tak, dostałeś informację o tym, że komornik na przykład zajął Ci konto, albo dowiedziałeś się skądś, że chce licytować Twoją nieruchomość. Nagle na nieruchomości pojawił się ktoś od wyceny tej nieruchomości i chciał się z Tobą skontaktować. Wtedy wiesz, że coś się dzieje, jeżeli nawet nie dostałeś tego pisma od komornika. Wiesz, jaki to komornik, dowiadujesz się coraz więcej. I w tym momencie powinieneś, e, powinieneś zdobyć jak najwięcej dokumentów od tego komornika. W sensie jak najwięcej, wszystkie, które Ci wysyłał, a które do Ciebie nie dotarły. Jeżeli masz komplet tych dokumentów, to przechodzisz do kroku drugiego, czyli dokumenty z sądu. Podstawą egzekucji, tak jak sobie tu wspomnieliśmy, bo dzisiaj mówimy właśnie o nakazie zapłaty w postępowaniu upominawczym sądu wydanego przez sąd rejonowy czy sąd okręgowy, ale właśnie nie e-sąd, czyli nie w tym uproszczonym elektronicznym postępowaniu. Wówczas masz wskazany sąd, masz wskazaną sygnaturę, wiesz, który sąd to wydał i następnie trzeba się umówić na to, żeby wykonać fotokopię, żebyś dowiedział się tak naprawdę, Co jest podstawą, bo z dokumentów od komornika dowiesz się, jak jest wierzyciel, ale często niewiele ci to powie, bo nagle się okaże, że to jest prokura, ultimo, Vindexus i tak dalej. Jakiś fundusz sekurytyzacyjny, który często nabywa wierzytelności. Na marginesie czasami są one przedawnione albo mają inne wady prawne. Więc jeżeli widzisz jakiegoś wierzyciela, o którym nie masz zielonego pojęcia, warto dowiedzieć się, skąd w ogóle ten dług się wziął. Skąd będziesz to wiedzieć? Właśnie z akt sądowych. Komornik ci tego nie powie, tak? Komornik wskaże ci kwotę wierzyciela, pokaże ci tytuł wykonawczy, czyli pokaże ci nakaz zapłaty, tak? Dostaniesz kopię tego nakazu zapłaty z klauzulą wykonalności, przebitą przez sąd taką pieczątką i wówczas komornik już może prowadzić tą egzekucję, tobie to zbyt wiele nie powie. Więc tutaj są potrzebne akta sądu. Jak te akta zdobyć? Masz sygnaturę, masz sąd. Wystarczy zadzwonić do sekretariatu, spytać się, czy rzeczywiście taka sprawa miała miejsce, jak możesz um, dostać dostęp do tych akt. Nie ma jednolitej procedury, sądy działają w różny sposób. Jest to spowodowane kilkoma kwestiami. Po pierwsze taką, że jesteśmy cały czas w, często w tym rygorze, niektóre sądy są w tym rygorze pokowidowym, gdzie faktycznie ciężej umówić się do sekretariatu, ciężej umówić się właśnie na przeglądanie tych akt, więc zadzwoń. Tam powinieneś dostać informację, w jaki sposób to zrobić, kiedy możesz się umówić. Ważne, żeby to był dosyć szybki termin, bo no, masz egzekucję komorniczą i tutaj trzeba działać w sposób szybki. Więc jeżeli uda Ci się dostać dostęp do tych akt, to udajesz się do sądu, robisz fotokopię. Alternatywą jest wynajęcie prawnika, radcy prawnego bądź adwokata, który dla Ciebie takie fotokopie zrobi. Wówczas dajesz pełnomocnictwo i w efekcie ktoś udaje się do takiego sądu i odpłatnie robi dla Ciebie takie fotokopie. Dostajesz je na maila, w zależności jak się umówisz, czy w formie skopiowanej, w formie fizycznej. I tylko mając ten komplet akt, czyli dokumenty od komornika i akta sądowe, jesteśmy w stanie ustalić, co tak naprawdę się wydarzyło, dlaczego ten nakaz zapłaty jest, czy ty go otrzymałeś, na jaki adres został wysłany, czy klauzula wykonalności została nadana w sposób prawidłowy, czy komornik w prawidłowy sposób prowadzi egzekucję i czy tą egzekucję można umorzyć. Dopiero po analizie prawnej specjalisty od antywindykacji, specjalisty od wierzytelności, specjalisty od egzekucji komorniczych jesteśmy w stanie powiedzieć, czy, ta egzeku- czy tą egzekucję można umorzyć i czy można podważyć ten tytuł wykonawczy, który, tak jak powiedziałem, teoretycznie jest prawomocny, ale w praktyce może się okazać, że prawomocny nie będzie. Samo postępowanie jest analogiczne do innych nakazów, choćby nakazów w e-sądzie. Po pierwsze, przywracamy termin bądź wskazujemy wady. Po drugie, po przeprowadzeniu tego najczęściej krótkiego procesu, bo trwa to około miesiąca, dwóch miesięcy, czasami nawet dwa tygodnie, czyli jest to szybciej, Po tym mamy podstawę do złożenia wniosku o umorzenie egzekucji do komornika i komornik taką egzekucję powinien postanowieniem umorzyć, obciążając kosztami wierzyciela, a Ty powinieneś dostać z powrotem środki, które zostały wyegzekwowane. Tak jak mówiłem we wcześniejszych materiałach, nie zawsze jest to Nie zawsze jest tak, że ten wierzyciel chce te pieniądze od razu nam przelać na konto. Najczęściej jest tak, że tutaj jest wymagany dodatkowy proces, często sądowy o odszkodowanie, w którym można te pieniądze odzyskać, ale jest to możliwe. Dodatkową rzeczą jest oczywiście główną, po którą tutaj mm, najczęściej idziemy, jest to, że ta egzekucja jest umorzona, czyli przestaje być zajęta Twoja emerytura, Twoje wynagrodzenie, czy Twoja nieruchomość nie będzie licytowana. I tutaj ważna rzecz. Powinieneś wiedzieć, że samo umorzenie egzekucji nie kończy sprawy. Wielokrotnie spotkałem się z sytuacją, w której ktoś właśnie po umorzeniu był bardzo szczęśliwy, zadowolony, dziękował. Zawsze powtarzam wtedy, to nie koniec sprawy. Ta sprawa będzie rozpatrywana merytorycznie przez sąd. Dopiero teraz mamy możliwość, żeby podnieść zarzuty, które normalnie podnieślibyśmy, gdyby, gdybyś miał ku temu sposobność. I dopiero teraz będziemy walczyć przed sądem w celu umorzenia tego długu, wskazania jego wad czy nieważności umowy. Dopiero teraz możemy podnosić te wszystkie kwestie, które normalnie podnosilibyśmy w procesie. Więc często z Twojej perspektywy problem został rozwiązany, a z perspektywy całego procesu jest to dopiero początek. Oczywiście egzekucji nie ma, dług nie może być egzekwowany w sposób przymusowy przez komornika, natomiast walka trwa i jeżeli sprawa zakończy się niepomyślnie na tym etapie, to ten problem do Ciebie wróci, ten komornik może ponownie zacząć egzekucję już na podstawie oczywiście nie nakazu zapłaty, ale wyroku sądu, czy tam pierwszej, czy drugiej instancji. Natomiast walka trwa. Same szanse na wygranie procesu zależą od rzeczy, które podniesiemy w procesie, od rzeczy merytorycznych, a one wynikają z tego, jaką umowę wcześniej podpisałeś, w jaki sposób ją podpisałeś. Tak jak mówiłem już kilkukrotnie i powtórzę to jeszcze raz, to jest właśnie moment na składanie zarzutów merytorycznych w sprawie i poprowadzenia jej do końca. Co jeszcze ważne, abyś wiedział. Jeżeli miałeś egzekucję i została ona zakończona, wszystkie pieniądze zostały wyegzekwowane, zostało Ci to ściągnięte z kont bankowych, z Twoich zarobków, z, z pensji czy z emerytury, renty, czy została Ci zlicytowana nieruchomość, pamiętaj, że na tym etapie również możesz działać. To, że egzekucja została zakończona przez komornika, co nie znaczy, że nie możemy wejść w to postępowanie i nie jesteśmy w stanie um, odwrócić um, tego losu. Tak? Jesteśmy w stanie odzyskać odszkodowanie, jeżeli faktycznie wskażemy, że egzekucja była niecelowa, jeżeli faktycznie merytorycznie odniesiemy się do sprawy i okaże się, że umowa, którą podpisałeś, była nieważna i powinieneś zwrócić znacznie mniej niż zwróciłeś. Musisz tutaj wiedzieć, że instytucje finansowe często wielokrotnie zawyżają Twój dług, dodają dodatkowe koszty tego kredytu, koszty prowizji, koszty dodatkowych ubezpieczeń czy zawyżonych odsetek. Wielokrotnie również zdarza się, że takie umowy w starciu z, z wymiarem sprawiedliwości okazują się nieważne, okazują się zawarte niezgodnie z prawem. Wówczas najczęściej um, musisz oczywiście spłacić ten kapitał, tylko nagle okazuje się, że ty przez lata spłacania tej wierzytelności ten kapitał już wielokrotnie spłaciłeś. Wtedy powstaje możliwość odzyskania tych pieniędzy właśnie w toku procesu odszkodowania, czy um, zadośćuczynienie, jeżeli faktycznie w sposób realny, a najczęściej tak jest, wpłynęło to negatywnie na Twoje życie. Podsumujmy trzy filary, jak poradzić sobie z egzekucją komorniczą. Po pierwsze, zgromadź dokumenty komornicze. Po drugie, zgromadź dokumenty z sądu. I po trzecie, zleć analizę prawną specjaliście, który wskaże, czy Twoją egzekucję da się umorzyć. Jeżeli masz jakieś pytania co do mojego materiału, zachęcam Cię do komentowania, zostaw subskrypcję i do zobaczenia.